Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku kupiłem Kareem'a w Subway Surfers i będziemy go oceniali. Ostatnio dużo jest takich odcinków, bo dużo też kupuję, ale zapraszam już was do odcinka. Kareem ogólnie kosztował 60 tysięcy i ja go postanowiłem kupić, ponieważ było to stosunkowo mało. No i postanowiłem go kupić, ponieważ fajnie wygląda. No i ogólnie myślę, że fajnie go mieć w swojej kolekcji. Wiem, że miałem go nie kupywać, że nie miałem kupować ludzika, ale ten jest akurat spoko i był w przystępnej cenie, więc postanowiłem go kupić. I on by zniknął za 8 godzin, więc no. Możliwe, że już byśmy nigdy więcej nie mieli okazji, żeby kupić Kareem'a, więc w tym filmie właśnie go kupiłem i go będziemy oceniali, tak jak no wczoraj ocenialiśmy chyba Trima, o ile się nie mylę. No ale ja to nagram parę dni potem. Dobra, zaczynamy. No i on jest z Dubaju w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. No więc to jest taki surfer specjalny. No fajny ma outfit ogólnie. Też przyjemnie się nim gra, fajnie to wygląda. Możecie zasubskrybować kanał, zostawić łapkę w górę i tam w ogóle wszystko. No więc tam też na Instagram wpadajcie, bo 2000 follow dobijamy. Trzeba dobić w końcu. No póki co to wygląda on fajnie. Dobrze, fajna jest ta bluza taka niebieska. Czy on mi się jakoś ultra kojarzy z Dubajem? Nie, on nie wygląda w ogóle jak był z Dubaju. On bardziej wygląda na takiego, nie wiem, kurde, Amerykana. I super, jeszcze zginęliśmy. Świetnie jesteśmy. No, niestety straciliśmy tą piękną liczbę, czyli pół bańki. Mieliśmy dobijać 600 tysięcy w tym tygodniu, ale nie sądziłem, że będzie taki ludzik za tyle pieniędzy. Następne ludziki najprawdopodobniej będą za klucze. No. Jak widzicie, mieliśmy tam hasło Nina, czyli Nina to chyba ludzik ten z Berlina, co mieliśmy. Nina Berlina, ale zrymowałem, haha. <laughs> No. Weźmiemy tą tarczę. O, widzicie, właśnie mamy Nina hasło. No, przyjemnie się nim gra. Chyba nic bym tutaj nie dodawał. Chyba ludzi wygląda po prostu dobrze, nic dodać, chyba nic ująć. Tak bym to ujął. No. Więc całkiem spoko, całkiem spoko ten ludzik jest.
W ogóle tego Kareem'a kupiłem z 2 dni temu. Ja się zastanawiałem, czy nagrać taki odcinek, bo ostatnio 4 takie odcinki były, gdzie właśnie kupiłem jakieś tam ludziki. Się zastanawiam, czy nagrać takie coś, nie? Bo w tej aktualizacji coś bardzo aktywny jestem. Bardzo aktywny, bardzo aktywnie <laughs> nagrywam filmy z tej aktualizacji. Nie mam pojęcia czemu, może dlatego, że PlayStation mi jeszcze nie wróciło z naprawy i Minecrafta dla was normalnego nie mogę nagrać. No. <laughs> No nie wiem w ogóle co mówić, bo no, po prostu nie wiem co mówić. Mamy jetpack, hura. Zawsze jak nie wiem co mówić, to mam jetpack. No. <laughs> Chyba za 2 tygodnie będzie kolejna aktualizacja. Jestem ciekawy, co teraz będzie. No, może jakaś letnia będzie, więc nie wiem, obstawiam może Hawanę jakąś, czy coś takiego. Hawana byłaby w sumie spoko. Chociaż może będzie zupełnie coś innego, jakieś, nie wiem, jakieś inne, jakieś Hawaje. Czy coś takiego. W sumie Hawaje mogą być, nie? Nie wiem, naprawdę jestem ciekawy, co Subway Surfers wymyśli. Bo chciałabym zobaczyć już tą kolejną aktualizację. Wpadajcie na piosenkę Niebo, ponieważ od paru albo chyba od tygodnia już jest na kanale, jak wy to widzicie. No, bo wy to chyba widzicie 21 maja, o ile się nie mylę. Tak, wy to chyba widzicie 21 maja, albo 22. Nie wiem, naprawdę nie wiem, kiedy wy to widzicie. W ogóle wróciłem wczoraj ze szkoły. Tragedia. Tak mi się nie chciało. O 7:30 wstałem. Napiszcie w komentarzu, czy wy chodzicie do szkoły. Bo naprawdę, no. Dla mnie to było męka, katorga. No ale póki co całkiem przyjemnie się nim gra. Myślę, że ten kaptur troszeczkę zasłania, więc nie wiem, no z kapturem to fajnie wygląda z przodu. Aha, super. No, spodki. No, a od przodu wygląda spoko, ale z tyłu, no z tyłu jest po prostu sama bluza, nie? Ale mi to jakoś ultra nie przeszkadza. Nie no, ale póki co muszę przyznać, że fajnie się nim gra.
U, paczuszka. Bierzemy paczkę. No. W ogóle jak ja szedłem do szkoły, to jeszcze szybko dla was zmontowałem jeden film. I wam jeszcze go wrzuciłem. I to był chyba film właśnie z... Chyba, o ile się nie mylę, to to był film o Lanie. Lanie. No tak, to był chyba film o Lanie. Trzeba, widzowie, odzbierać. Trzeba odzbierać pół miliona. Ponieważ nie może tak być, że my straciliśmy pół miliona, 550 tysięcy. Kurde, zginąłem! Nie może tak być, że my straciliśmy 500 tysięcy. I mamy teraz ile? I mamy 495 tysięcy, tak? Widzowie, nie może... Aaa, zginąłem, a ja słaby jestem, nie! Schodzę na psy w tej grze. Naprawdę, no kiedyś byłem dobry, kiedyś wywijałem tutaj pięknie było. A teraz co? Teraz już nie umiem nawet ładnie zagrać. No dla mnie to jest po prostu tragedia, no, że ja już nie umiem tak dobrze grać, jak grałem kiedyś. Gram gorzej niż kiedyś. Jest to przykre, bo kiedyś grałem lepiej. No i pamiętajcie, że filmy na moim kanale są codziennie o godzinie 16:00. Tak, o godzinie 16:00. Filmy są codziennie już od ponad 130 dni. Albo 140 już chyba. Więc 140 dni już prowadzimy daily content, więc jeżeli chcesz być z nim na bieżąco, to zasubskrybuj wraz z dzwoneczkiem, ponieważ myślę, że warto dla takiego złotego contentu. No. No i właśnie co jakiś czas nagrywam różne gry. Teraz właśnie Subway Surfers nagrywam dużo. Roblox się dosyć często pojawia. Czasem nagrywam takie filmy ciekawostkowe o krajach, więc możecie zasubskrybować, jeżeli chcecie mieć takie 10 minut materiału dziennie i możecie sobie takie 10 minut poświęcić na mnie dziennie, 10-15 minut dziennie na mnie i macie fajną rozrywkę. Dobra, naprawdę przepraszam za te lagi takie chwilowe, że nic nie mówię, ale nie mam co mówić. No naprawdę, no nie mam wam się z czym podzielić. Nie mam wam się... Naprawdę, no kurczę, nie mam co powiedzieć. No to jest aż dziwne. No kiedyś to aż się cieszyłem, że mogę nagrać z czegoś Subway Surfers, mogę sobie tak pogadać, a teraz to już, no kurczę, no coraz gorzej.
No, możemy pogadać, kurde, o kolejnej aktualizacji Subway Surfers, ponieważ ja bardzo trzymam kciuki za jakiś taki azjatycki kraj, ponieważ ja bardzo lubię, jak Subway Surfers robi takie azjatyckie kraje, ponieważ one wyglądają... Nie, one wyglądają mega spoko. Właśnie nie lubię, jak Subway Surfers robi Europę. Nie lubię. Nie przepadam. Czasem są fajne europejskie, ale czasem są takie, na które już więcej nie można patrzeć. No. Mi się szczerze już ta dania znudziła. Wiem, że to jest dosyć świeżutka aktualizacja, ale ja czekam na jakiś inny. Bo mi się już serio ta dania znudziła tutaj. O, klucz! Klucze zbieramy, ponieważ niedługo będzie taki ludzik za klucze najprawdopodobniej i chciałbym kupić takiego ludzika, ponieważ zawsze to więcej do naszej kolekcji ludzików, ponieważ zbieramy ludziki, kolekcjonujemy i wam zawsze jak kupię nowego ludzika, to wam albo pokazuję na normalnym filmie Subway Surfers, albo nagrywam film, gdzie go oceniam, tak jak właśnie ten film. W sumie w tym ludziku już nie ma co oceniać. Po prostu jest taki sobie ludzik, fajnie wygląda i tyle. No i nic więcej. Po prostu sobie ludzik jest. Kolejny lak. Dobra, zaczyna się. Uzbierajmy, widzowie, do końca te 10 tych tarczy i chyba zakończymy ten odcinek, ponieważ nie mam zbytnio co gadać tutaj do was i się niezręcznie czuję, nie ukrywam. No, nie wiem, co mam powiedzieć, naprawdę. Dziwne. I po raz setny już mówię, że to moja pierwsza taka sytuacja, że... Nie, pierwsza nie w sumie. Były inne. Zawsze jak nagrywam Subway Surfers, bo jak nagram taki odcinek, nie wiem, na przykład za miesiąc, to będę miał do was co gadać, bo się coś wydarzy ciekawego. A jak nagrywam, nie wiem, na dniach codziennie, to aż się nie ma co gadać, nie? Weźmiemy sobie tarczę, skoczymy tutaj. Ui. W ogóle miałem taki pomysł, żeby potestować różne gry na telefon. Kolejny klucz. Żeby potestować różne gry na telefon dla was, takie mobilne gry i ocenić je. Więc możecie napisać w komentarzu lub zostawić łapkę w górę, jeżeli chcecie takie coś. Jeżeli zostawicie dużo łapek w górę, to znaczy, że chcecie takie coś i nagram jakąś grę mobilną dla was. Też możecie mi zaproponować, jaką grę mogę nagrać.
No bo ostatnio właśnie Subway Surfers, nie Subway Surfers, tylko Movie Star Planet nagrywałem, że wchodzę na moje stare konto. No ale takie typowe mobilne, takie wiecie, że jakiś Helix Jump czy coś takiego. Jakieś coś typu Subway Surfers, nie wiem, My Talking Tom, kurde. Jakieś inne takie gry ciekawe. To możecie napisać, czy chcecie takie coś. No. Bo się w sumie przyjemnie testowało, przyjemnie oceniało takie gry. No. Bo właśnie zauważyłem, że mamy dużo takich stałych gier, ale nie testujemy nowych gier, tak jak miało być od początku. Kolejny klucz? To już trzeci klucz podczas tej rundy. Ej, co jest? Ej, czemu trzy klucze mieliśmy podczas jednej rundy? I nie, no dwa to okej, jakiś przypadek, ale trzy? O, super, mamy Season Hunt. Mamy już tarczę. No tak, jak zginiemy, to właśnie zakończymy ten odcinek. No, dobra. W ogóle widzę ciekawostki z internetu. Powiem wam coś o tych ciekawostkach z internetu, ponieważ jak wiecie, to jest taka... Nie wiem, czy to serią można nazwać, bo seria to jest taka aktywna seria, a to się pojawia bardzo rzadko, ten ciekawostki z internetu. No i nagrałem dwa odcinki z tego, w sensie wy już widzieliście te dwa odcinki. I nie mam pomysłu na trzeci odcinek, ponieważ nic się nie dzieje aktualnie. I nie wiem, czy zamykamy tą serię oficjalnie, czy co robimy z tą serią, ponieważ ona też zajmuje bardzo, bardzo dużo czasu. Montażystka tego nie będzie montowała, ponieważ to jest naprawdę no, dużo trzeba czasu poświęcić na te odcinki właśnie z tej serii i no nie wiem, czy ją zamknąć, czy nie, bo po pierwsze, pierwszy odcinek przyjął się bardzo dobrze, drugi odcinek już średnio, no w sumie właśnie źle się przyjął. Miał 22 wyświetlenia, a pierwszy miał 100. Więc to jest troszeczkę różnica i widać po prostu, że tamten pierwszy odcinek z ciekawostek z internetu to był taki po prostu jedyny w swoim rodzaju i chyba już nie wyjdzie kolejny odcinek tak. Nie! Chyba już nie wyjdzie kolejny taki odcinek, więc chyba zamykamy tą serię oficjalnie. Weźmiemy sobie jeszcze tylko nagrodę, jaką mamy. Mamy Head Start. Nie, Head Start to się nazywa. Czekam na 15, bo 15 to 10 kluczy dostaniemy i będzie kozak. Co tu jeszcze będzie? Aha, Freya będzie na 30 i To ładna deska będzie. Na 20. To już całkiem niedużo. My już możemy oficjalnie zakończyć ten odcinek. Jeszcze sobie Janek weźmie tylko pięknie normalnie tego Jake'a, no, mojego ulubionego, mojego ulubieńca. To by było na tyle z tego odcinka. Koniecznie zostawcie łapęcę do góry, suba na kanale.